Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo, szanowni państwo. Mówiliście coś o zdjęciach. To ja wam też te zdjęcia pokażę. Mówi wam to coś? Mówi wam to coś? Mieliście problem z tym? Pani Ewa Kopacz, ówczesna minister zdrowia, marszałek Sejmu Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, premier rządu, w prosektorium. Mówi wam to coś? I wy będziecie mówili tutaj o wstydzie? Wy będziecie coś tutaj mówili o tym, że postępujemy nie tak? Że dojście do prawdy wymaga poświęcenia także finansowego? Macie z tym problem, że mówicie, że ile można by było zrobić inwestycji? Czyli okazuje się, że każdym, każdym, każdą jedną podłość, którą by wam Sowieci przedstawili, byście kupili, że to jest coś prawdziwego. No bo jak w tej chwili można powiedzieć, w którym momencie znajdujemy się, co jest oficjalnym dokumentem obecnego Ministerstwa Obrony Narodowej, jeśli chodzi o katastrofę smoleńską? Jaki jest oficjalny dokument? Nie dokument, który wykrwawił swoją ciężką pracą Antoni Macierewicz ze swoimi współpracownikami, tylko coś, co napisała Anonina. Wierzycie jej? Takie jest wasze postępowanie wobec polskiej racji stanu? To chcecie nam dzisiaj powiedzieć, że były jakieś inne sytuacje? Zapytajcie się Ewy Kopacz. Podobno metr w głąb było wszystko przekopane. I jak, w jakiej jesteśmy sytuacji? To właśnie przez wasze dziadostwo jesteśmy w tej chwili w takiej sytuacji, że w dalszym ciągu prawda o Smoleńsku nie jest ujawniona, a wy dzisiejszymi postępowaniami doprowadzacie do tego, że chcecie jeszcze w tym momencie, kiedy jesteśmy niedaleko, kiedy jesteśmy blisko, kiedy rzeczy, które są oczywiste, trzeba tylko udowodnić, to wy się pytacie, gdzie jest wrak? Wiemy wszyscy, gdzie jest wrak. I wiemy, dlaczego nie możemy go odzyskać. Normalni jesteście, że zadajecie takie pytania? To jest wstyd i hańba dla tej Izby i ona, myślę, że przez czas waszych rządów będzie nam nieustannie niestety towarzyszyła. Dziękuję bardzo.